Ale akurat nie siadaj na tym krześle, bo nie po to go poprawiałam, żebyś teraz usiadł i zepsuł moją pracę.
No, ale ja muszę gdzieś siedzieć.
Ale co to gdzieś napisane jest, że musisz siedzieć?
No, akurat nigdzie.
No to akurat nie będziesz siedział.
Truskaweczko, proszę.
No kochanie, no ale wiesz, w życiu muszą być jakieś zasady. Jak nie masz zasad, to jesteś facet bez zasad. O, a z tym to przesta- przestałam szaleć z tą ksywką, więc proszę się w tym momencie nie odzywać.
Panczuszku.
No i co tam wyprawiasz jeszcze? Co ty tam wyprawiasz, dziubasku?
No, no bo nogi mnie bolą, muszę usiąść.
Jezus Maria, nogi go bolą, a to jest bardzo dziwne, że ciebie nogi bolą. Mnie akurat nie bolą. To jakaś dziwna sytuacja. Ciebie bolą, a mnie nie bolą. Wiesz, ja nie chciałam nic tobie mówić, ale już wcześniej zauważyłam, bo coś jest nie tak chyba, dziubasku. Wiesz, ja, ja nie będę nikogo tutaj y, obrażać, ani nic takiego mówić, bo ja nie jestem od tego przecież, wiesz, kochanie skarbeńku. Ale no, coś jest nie, nie tak, nie tak.
To ja może tobie coś zagram.
Jezus Maria, no dobrze, no już zagraj, jak już musisz zagrać, to zagraj. A co będziesz grał?
Takie tam, bylebyś zaakceptowała, sam nie zaryzykuję.
Nie, to, to wiesz, jednak nie graj. Nie, jednak nie graj. Bo ty wiesz, ja myślę, że ty chcesz komuś coś udowodnić. Naprawdę, co chcesz udowodnić, że co? Że drzemie w tobie niedźwiedź? Przecież wszyscy wiedzą, że drzemie w tobie miś. Mały miś z mokrym noskiem. A co, ty, a co, a coś, a co się szarpiesz za tę butelkę? A przy, ona przy moim krześle stoi.
No, ale pić chcę.
No, widzicie państwo, siedzieć chce, pić chce. Nie za dużo funkcji życiowych? Na jeden dzień tyle funkcji życiowych?
Truskaweczko, co ty wyprawiasz?
No i jeszcze stoisz na, i stoisz na podłodze, a dwa tygodnie ją zamiatałam i nie po to zamiatałam, żebyś teraz stał tymi brudnymi butami i zepsuł moją pracę.
Tak się składa, że akurat też stoisz na tym podłodze.
Ale widzisz, ale widzisz, ja mam refleksję, mnie to boli, ja cierpię z tego powodu, ale ciebie to nie interesuje, bo najlepiej skopać kobietę, strącić w przepaść, bo jest słabsza.
No. Ciebie to bym strącił w przepaść.
I widzisz, i widzisz!
No.
Ale ja się nie dam strącić w przepaść. A wiesz dlaczego?
No, no, dawaj.
Bo ja mam lęk wysokości.
Typowe. Idę spać, idziesz ze mną?
No i kolejna, kolejna rzecz. I zobacz, ja pierwsza pomyślałam o tym, żeby pójść spać, ale ty wyleciałeś z tym, jakby, nie wiem, to był twój autorski, niezależny pomysł.
No oczywiście.
To jest żałosne, że ty mnie tak naśladujesz. To, to jest naprawdę żałosne. Jakbyś nie mógł naśladować tego. Miłosza. Albo tego innego. Co tam pisze? No nieważne, no jakbyś ich nie mógł naśladować, tylko mnie. To jest naprawdę żałosne, żenujące.
Ptaszyno, dla mnie naprawdę to jest trudne. Ja, próbuję, ja cały czas się staram ciebie zrozumieć i nadal mi to nie wychodzi. Idziesz spać ze mną?
No tak, moja wina. Ale wiesz co, powinniśmy jeszcze jedną rzecz ustalić. Jedną rzecz powinniśmy ustalić.
Dawaj.
Najpierw idzie kobieta, a potem głowa rodziny. Dziubas.